Zespół ostrowski, jak i zespół z Włocławka odniósł zwycięstwo, ale tutaj Hester, pięć minut gry za nami, przy nim Santangelo. I teraz próba rzutu za trzy punkty. Doskonale rzucał Konstant zespołu ostrowskiego Wojciech Szawarski do Furmana. Wybrał Hestera Furman. Próba rzutu za trzy punkty celnie. Faulował Obano. Zakończenia pierwszej kwarty Jacek Krzykała do Furmana. Furman wybrał y, Szawarskiego i teraz Szawarski zdecydował się na rzut i trafił, proszę Państwa. Y, dostrzegam tam y, na bocznej trybunie szaleńczy aplauz y, sympatyków drużyny ostrowskiej.
Ani teraz, no.
Co zrobi? No co zrobi? No zrobił fantastycznie.
Yy.
Za linii sześciu metrów, y, dwudziestu pięciu centymetrów przez Furmana. I proszę Państwa, no ja łatwo tutaj rozszyfrować taktykę Andrzeja Kowalczyka.
Wychowankiem Anwilu.
Stąd takie gorące przyjęcie. Krzykała ze skrzydła, trafił. I kolejne punkty. A proszę Państwa, na Państwa ekranach przesympatyczni kibice ostrowskiej drużyny, którzy tutaj dojechali do nas, do Włocławka i tutaj wspomagają swoich koszykarzy na parkiecie. czterdzieści jeden trzydzieści sześć. Tymczasem kolejny celny rzut, celna trójka. No i udało się. Rzucił Władimir Anzulowicz, trójka Anzulowicza i czterdzieści cztery czterdzieści jeden. Aktualny stan meczu, oczywiście prowadzenie zespołu ostrowskiego i teraz osiemnaście sekund do końca meczu. dziesięć na oddanie rzutu. No zobaczymy, czy Tomaszewski, Tomaszewski. I proszę Państwa, pierwsze punkty Bartka Tomaszewskiego, pierwsze skrzypce w zespole Anwilu i dzięki właśnie jemu, a tutaj doskonałe podanie, dojrzał tam Evans wchodzącego pod kosz. Są już w szóstce, będą walczyć od trzeciego marca. Znów, znów się spotka Anwil z Degustą i Degusta z Anwilem. Tymczasem Hester dwa punkty. Natomiast bardzo dobre widowisko, bardzo ładny mecz i jakże zacięty. Evans do Darnikowskiego trafia Jarosław Darnikowski, zadowolony ten gest. Proszę Państwa, Griszczuk niewiele grał, rzucił raz za trzy punkty, teraz druga próba w wykonaniu Griszczuka i trafił.
No dzisiaj.
No i proszę Państwa, on wie, kiedy trafiać. W najbardziej takich spektakularnych momentach, tak jak tym razem siedemdziesiąt na koncie Anwilu, sześćdziesiąt dziewięć na koncie Degusty.
Zespołu z Włocławka. Evans, pięć minut trzydzieści sekund do końca, ale tymczasem Hester trafił za trzy punkty. No i proszę Państwa, teraz tutaj malutki, nie, z niebywałą ambicją, z wielkim sercem Amerykanin tutaj zdobywa punkty i dyryguje tą grą zespołu ostrowskiego. Stracili piłkę ostrowianie, ale bardzo ładnie, bardzo ładnie w obronie zachowali się koszykarze ostrowscy. Teraz zdecydował się Evans za trzy punkty i proszę Państwa, znów prowadzi, próbują koszykarze Anwilu rozerwać tę obronę i rozerwali.
Gustaw.
Tam z tyłu nieobstawiony znalazł się Jeff Nordgaard i on znów zapakował piłkę do kosza. Jednopunktowe prowadzenie dla odmiany Anwilu. Minuta trzydzieści jeden sekund do końca meczu i o czas poprosił trener drużyny. Proszę Państwa, w tym W tym zgiełku tam mój głos chyba do Państwa do końca nie dotarł. Oczywiście tym trenerem, który poprosił o czas, był trener Kowalczyk. Ruszył już czas, minuta dwadzieścia siedem sekund. Jednopunktowe prowadzenie Anwilu, a przy piłce Chuck Evans zdecydował się na rzut za trzy punkty i trafił! I proszę Państwa, robi się gorąco w tej chwili. Teraz tylko dziesięć sekund do końca. Zdecydował się O'Bannon. Przerw. I proszę Państwa, wspaniale zachował się w tym momencie kapitan zespołu ostrowskiego. Piłkę przekazał wychodzącemu na pozycję, na właściwie solową pozycję do Hestera i ten zapakował do kosza. A tymczasem te serpentyny, które Państwo widzą, to lecą od strony sektoru kibiców ostrowskich. Oczywiście Hester prosi, by tego nie czynić, nie robić, bo to może, no, może źle wpłynąć na, na, na końcówkę tego spotkania. Przerwana oczywiście akcja. Tutaj kibice zaczynają opuszczać już halę. Zrobiło się tutaj cicho, spokojnie. Już nie ma tego szaleńczego dopingu, bo chyba, bo chyba kibice Anwilu już pojęli, że te dwie sekundy nie zmienią losów spotkania. osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt dziewięć i proszę Państwa, nie udał się rewanż drużynie z Włocławka, z Włocławka. Drugi zejdą do szatni pokonani, chociaż jeszcze raz podkreślam, nie ma to żadnego wpływu już na losy tej szóstki. I syrena kończy spotkanie i proszę Państwa, sukces zespołu ostrowskiego osiemdziesiąt sześć siedemdziesiąt dziewięć. Po raz drugi Anwil pokonany, tym razem u siebie.